Jeżeli jesteś chrześcijaninem, mam do ciebie niesamowicie ważne pytanie. Powiedz szczerze, czy bardziej kręcą cię takie tematy i więcej czasu poświęcasz takim tematom jak, nie wiem, płaska ziemia, szczepienia, nowy porządek świata, antychryst? No właśnie, czy lubisz bardziej coś słuchać, oglądać na temat antychrysta czy Chrystusa? Czy bardziej interesujesz się tym, co diabeł robi na tym świecie? Tą całą bezbożnością, która kwitnie, tą agendą, którą on przeprowadza przez elity tego świata? Czy może bardziej interesujesz się tym, co Bóg robi na tym świecie, Jego agendą? Czasami w naszym chrześcijaństwie grozi nam to, że pomieszają nam się priorytety. W 6 rozdziale Ewangelii Jana Jezus określił sam siebie jako chleb, który zstąpił z nieba. I to jest bardzo ciekawe, że w Starym Testamencie manna została określona chlebem z nieba. Manna, którą karmili się Izraelici przez 40 lat swojej wędrówki na pustyni. W pewnym momencie swojej wędrówki zaczynali narzekać słowami: teraz opadliśmy z sił, bo nie mamy nic, a musimy patrzeć tylko na tę mannę. Te słowa Izraelitów wyrażają takie skrajne obrzydzenie, znudzenie tą manną, tym chlebem z nieba. I czy może być tak w naszym chrześcijańskim życiu, że ten chleb z nieba, że Jezus znudzi ci się, że to słuchanie, ciągłe słuchanie na temat Jezusa, czytanie tych Ewangelii znudzi ci się i będziesz czuł potrzebę czegoś bardziej podniecającego i będziesz chciał zasilić swoje duchowe akumulatory jakimiś substytami, jakimiś właśnie teoriami spiskowymi, antychrystami, bezbożnością, ponieważ chcesz się w jakiś sposób napędzać. Ale słuchajcie, to są wszystko dziurawe cysterny i daleko na tym nie zajedziesz, a na pewno już nie do Królestwa Bożego. Oczywiście nie przeczę, dobrze znać proroctwa, dobrze wiedzieć, że one zapowiadają nowy porządek świata, który będzie inicjowany przez samego diabła. Dobrze wiedzieć, kim jest antychryst, ale to nie jest sedno chrześcijańskiego życia. Sednem jest Jezus. Jasne, jako chrześcijanie musimy nazywać grzech po imieniu, ale może nam zagrażać to, że tak bardzo skupimy się na walce z kłamstwem, że zaniedbamy życie prawdą. Wiecie, chodzi o pewne proporcje, o zachowanie pewnych proporcji w tym wszystkim. Jeżeli ty skupiasz się przede wszystkim na diable, jego dziełach i na jego agendzie, to znaczy, że z twoim chrześcijaństwem nie jest najlepiej, ponieważ to Jezus powinien być twoim głównym posiłkiem, głównym daniem. Jezus jest chlebem, który zstąpił z nieba i który daje żywot światu. Dlatego karm się przede wszystkim Jezusem. On jest godzien twoich najlepszych, najgorętszych uczuć, twojego największego zainteresowania. To Jezus powinien być sednem twojego chrześcijańskiego życia, a jeśli tak nie jest, to się opamiętaj.